Zobaczmy, jak to wygląda, jak ja stoję. Czy jestem cała? Jestem
3, 2, 1!
Witajcie, kochani. Dzisiaj jesteśmy u mojej mamy, której zostawiamy to urządzenie iteracare Classic, najbardziej znane na świecie. Dzisiaj pokażę mojej mamie, jak korzystać z przewodnika, który znajdziecie u mnie na kanale YouTube. Przewodnik taki seans 30 minut, gdzie te najważniejsze miejsca są rozgrzane, są poddane terahercom, są poddane energii kwantum i kwarc optyczny, czyli ponad 100 pierwiastków śladowych. Dzisiaj seans zrobię mocniejszym modelem, a ten model Classic zostanie u mamy, która będzie każdego dnia, bo mama jest solidna firma, jest systematyczna, więc aż się chce zostawiać takie urządzenie, bo przecież nie zostawia się go po to, żeby leżało w szafie. I mamusia będzie sobie robiła każdego dnia seans właśnie ten 30-minutowy, a później wieczorkiem będziesz sobie robiła, mamuś, chciałaś robić sobie jeden bark, drugi bark, jedno kolanko, drugie kolanko. I zobaczymy, każdego dnia będziemy dostawać tutaj wieści od mamy, mama sobie nagra to wideo, powie nam, jak się czuje i Wy też, kochani, się dowiecie. Zobaczymy po około tygodnia, jak będzie się czuło.
Tyle zabiegów, tego wszystkiego miałam. Kolana mnie tak bolą już od 5 lat. No i zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, to zobaczymy.
No zobaczymy.
Także zaczynamy. Zdrówko.
Moja woda, lubię wodę.
<laughs> Zaczynamy.
No, przyjemnie.
1, 2, 3, 4!
Lecimy na dwie rurki. Po zabiegu Wykonałyśmy cały seans poza okolicami, tutaj tylko owiałyśmy delikatnie, ponieważ mamusia miała robioną teraz zaćmę, prawda, więc delikatniej. I teraz, mamuś, no jesteś taką starą joginką, wymiatasz, jak jesteś na jodze, na trawie w Poznaniu, wszyscy Cię znają.
<laughs> Tak.
Czyli tą świadomość ciała masz ogromną.
Mam, mam.
To teraz powiedz nam, tak jak czujesz, jak się czujesz po tym zabiegu?
Mam. Mogę pokazać.
O! <laughs> To wysportowana jesteś, a jak się czujesz po zabiegu?
<laughs>
Czy jest jakaś różnica? Co ty czujesz w ogóle, kiedy ja teraz tobie robiłam ten zabieg?
No sam zabieg jest samą przyjemnością. To jest całe ciepło takie całego ciała. No super, będę sobie to robić, a potem mogę powiedzieć, czy jest jakaś poprawa.
Oczywiście. Obserwujemy, nagrywamy, że kiedy to urządzenie trafia do domostwa, to każdy z nas będzie mógł mówić o tym działaniu zupełnie coś innego.
Tak.
Czasami nawet te 3 do 7 minut wystarczy, żeby się owiać, żeby poczuć ten wewnętrzny spokój. Także to się bardzo często powtarza. To do następnego razu, kochani. Hej!
Hej!